Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym e, filmiku. E, słuchajcie, <clears throat> przyszła pora na krewety. Dawno krewetek nie było, dawno update'ów nie było e, z moich, z moich zbiorników. Więc przyszła pora na update ze zbiorniczka na podłożu A D A Amazonia Light. <clears throat> Jak odszukacie, jak odszukacie gdzieś tam, słuchajcie, na moim YouTubie, na moim kanale poprzednich filmików, to będziecie widzieli, kiedy ja zakładałem ten zbiornik, a było to, myślę, gdzieś, no nie wiem, no z pół roku temu. Z pół roku temu A D A Amazonia Light, wtedy to była taka dosyć nowość, mało kto jakby zakładał zbiorniki na tym podłożu. Ja postanowiłem taki zbiorniczek, słuchajcie, na takiej Adzie Amazonii Light sobie założyć. No i sami widzicie, jak to obecnie wygląda. Maluchów tutaj jest no setki, nie? Setki maluchów. Zobaczcie, jaki ten zbiornik jest zarośnięty. To jest duży, duży, to jest bardzo duży zbiornik. Jest on, słuchajcie, mega, mega zarośnięty. <clears throat> Krewet tutaj jest, słuchajcie, wszędzie od groma. Od groma, od groma krewetek, słuchajcie, nosi jajka. Maluchów to jest, no... Teraz akurat wrzuciłem pokarm, więc mm, maluchy się gromadzą troszkę tutaj e, z przodu, mm, co też fajnie, e, fajnie wszystko, wszystko widać. <clears throat> Słuchajcie, to jest taki e, ogólny miks z Tajwanami. Mamy tutaj e, e, i Blue Bolty, i King Kongi, e, i pandy, i, i pandy Shadow. E, taki ogólny, słuchajcie, miks, e, miks tajwanowy. E, ale muszę wam powiedzieć, że ten zbiornik Ten zbiornik jakby od początku nie było tak, że nie, że zalałem na A D A Amazonia Light i to była petarda od początku. Przez, ja wiem, trzy cztery miesiące tak naprawdę mało co tutaj się działo. Oczywiście krewetki żyły, żadnych, słuchajcie, zgonów, trupów nie zaobserwowałem. Krewetki żyły, rosły. Wyglądało to całkiem, słuchajcie, dobrze, ale no nie było samic z jajami i tak dalej, i tak dalej. Ale sobie po prostu odpuściłem całkowicie jakby no grzebanie w tym zbiorniku. Nie wkładałem rąk, robiłem standardowo podmiany wody. Podmiany wody robię na soli Qualdrop. Wcześniej robiłem na normalnej tej G H plus, a od jakiegoś czasu robię na tej L C G H plus i jest także super.
E, także no, mało co jakby grzebie, nie? Dlatego ten zbiornik wygląda jak wygląda, zobaczcie. Jest totalnie, totalnie zarośnięty. Mm, tylko jeżeli mi jakby przysłania za mocno już światło, że tutaj jest ciemnica, no to wtedy z tafli troszeczkę ściągam e, mchu i tak dalej, bo on się mega rozrasta, zobaczcie. Tu jest olbrzymi mech, jest jakaś e, wgłębka i tak dalej. No jest poplątanie z pomieszaniem, ale krewetkom to jest po prostu w to mi graj, nie? Krewetki po prostu lubią no, burz, dużo miejsca, gdzie mogą się schować. E, samice z jajkami mają spokój, bo mogą się schować, e, nikt im, słuchajcie, nie przeszkadza i tak dalej, nie? I naprawdę zbiornik się kręci fajnie, ale mówię, trzeba mu dać troszkę czasu. E, także jeżeli ktoś zakłada na e, A D A Amazonia Light, to jeżeli robi restart po dwóch czy po trzech miesiącach, bo twierdzi, że e, nic nie noszą krewety, nic się nie kręci i tak dalej, to jest błąd, nie? No trzeba, trzeba mu troszkę dać, żeby on sobie spokojnie dojrzał, żeby ten zbiornik no, zaskoczył tak, jak powinien zaskoczyć, dać mu po prostu wolną rękę i żyć i, i żyć swobodnie, za dużo nie grzebać, nie kombinować, nie ruszać, a, a, a będzie dobrze, nie? I słuchajcie, i u mnie pewnie by ten zbiornik po tych dwóch, trzech miesiącach także zacząłbym coś grzebać, coś bym zaczął kombinować, czegoś bym dolewał, dosypywał i tak dalej, ale z racji tego, że projekt Akwarium Morskie od A do Z pochłania dużo czasu, do tego praca, rodzina i tak dalej, więc sobie jakby odpuściłem ogólnie grzebanie w krewetkariach. Karmię krewetki, dolewam odparowaną wodę, czasami zrobię, słuchajcie, podmianę i to jest tak naprawdę wszystko, co ja robię i mało co zaglądam. No totalnie nie grzebię, nie ruszam i dałem wolną rękę zbiornikom. No i one się właśnie przez taką wolną rękę, że nie grzebię, nie ruszam, no odpłacają się tym, że mamy dużo maluchów, dużo jest, słuchajcie, krewetek. Wygląda to fajnie, zadowalająco. E, mówię, jak te krewetki małe tu podrosną, to naprawdę tutaj się zrobi gęsto, gęsto, nie? E, no i dlatego, no, to taka metoda, słuchajcie, od dawna znana, nie? Że czym mniej się grzebie w zbiornikach, tym jest lepiej, nie? Czym nie dotykamy, nie ruszamy, nie przekładamy, nie dosypujemy, nie lejemy, nie kombinujemy, to, to jest lepiej. Ja zawsze byłem osobą taką, która bardzo lubiła nowości, różnego rodzaju specyfiki, dodawać, dokładać i też na tym źle nie wychodziłem, nie? Ale od jakiegoś czasu, z braku czasu, no to totalnie, że tak powiem, odpuściłem grzebanie w zbiornikach i naprawdę, no, zrobiło się grubo, nie? Zrobiło się grubo, fajnie i jestem z tego zbiornika bardzo zadowolony. No, podłoże A D A Amazonia Light sprawuje się świetnie. Tylko mówię, trzeba dać jej troszeczkę czasu, żeby to zaskoczyło tak, jak powinno zaskoczyć.
E, no i tyle, nie? Inne zbiorniki to Wam, słuchajcie, pokażę, pokażę Wam za jakiś czas, bo też nie chcę e, wszystkiego naraz. Pamiętacie moje e, Red Bolty, nie? Red Bolty w ilości chyba tego tam ośmiu czy dziesięciu sztuk e, zakupiłem. Też maluszki już śmigają, nie? Także no jest, jest spoko, jest spoko, mówię, update'cik wszystkich zbiorniczków zrobię Wam, słuchajcie, za jakiś czas, co tutaj się zadziało, jak to wygląda. Ale to nie będziemy mieszali wszystkiego, wszystkiego naraz. Na razie się skupiamy na tym zbiorniku z A D A Amazonia Light, która naprawdę zrobiła robotę. No, to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Jak chcecie więcej filmów z krewetkami, to, to piszcie. Będę wam, będę wam nagrywał filmiki częściej. No i tyle. Pozdrawiam, cześć, cześć.